Nie zawsze będą cię atakować bronią. Większość czasu używają szeptów. Pytania za twoimi plecami. Wątpliwości zasiane jak nasiona. A w momencie, gdy zareagujesz emocjonalnie, już przegrałeś grę. W świecie, który kwitnie dzięki hałasowi, twoja cisza staje się twoją najsilniejszą obroną. Stoicy wiedzieli o tym, nie krzyczeli o swojej mocy, nie błagali o szacunek, żyli według zasady znacznie bardziej przerażającej dla swoich wrogów – odłączenie. Bo w momencie, gdy przestajesz potrzebować czegokolwiek od innych, stajesz się nietykalny. Epiktet urodził się jako niewolnik. Nie miał niczego, nawet wolności. Ale poznał sekret. Mogą zakuć twoje ciało w kajdany, ale nie twoją duszę. Od tego momentu przestał grać według ich zasad. Nie zareagował. Obserwował, wybrał każde słowo, każdy ruch z precyzją. I to właśnie czyni kogoś niebezpiecznym, nie głośne groźby, ale spokojne kalkulacje. Jeśli chcesz przetrwać w świecie napędzanym przez ego, wygląd i manipulacje, musisz stać się twierdzą. Nie tylko po to, by trzymać innych z daleka, ale żeby kontrolować swoje emocje. Bo najłatwiej zniszczyć osobę jest tym, który reaguje bez myślenia. Za każdym razem, gdy tłumaczysz się ludziom, którzy cię nie szanują, dajesz im amunicję. Za każdym razem, gdy próbujesz udowodnić swoją wartość, już przyznałeś, że było to wątpliwe. Więc oto pierwsza zasada nietykalności: nie tłumacz. Nie jesteś książką, którą każdy zasługuje przeczytać. Jesteś zamkniętym sejfem. Niech się zastanawiają, co jest w środku. Niech się boją otworzyć. Seneka ostrzegał, ten, kto cierpi przed czasem, cierpi bardziej niż to konieczne. Większość ludzi jest już w emocjonalnym długu, zanim życie w ogóle ich przetestuje. Wyćwo złamane serca, martwią się o zdradę, zakładają odrzucenie, zanim się ono wydarzy. I w ten sposób oddają swoją władzę z wyprzedzeniem. Przestań krwawić przed raną. Trenuj się, aby odpowiadać, nie reagować. Kiedy ktoś cię obraża, pozostań spokojny. Kiedy ktoś w ciebie wątpi, pozostań spokojny. Kiedy życie cię wystawia na próbę, pozostań nieruchomy. Spokój to nie słabość. To jest przygotowanie, to siła czekająca na uderzenie, jeśli to konieczne. Niech myślą, że jesteś nieszkodliwy.
Niech cię lekceważą, to jest twoja przewaga, bo drugie prawo brzmi: nie bądź przewidywalny. Przewidywalność rodzi kontrolę. Jeśli wiedzą, co zrobisz, mogą cię złapać, ale jeśli nie mogą cię odczytać, nie mogą cię powstrzymać. Nie musisz być się bać i to nie jest tajemnica dla samego ego. To strategia. Samurajowie nazywali to fujushin, niezłomny umysł, umiejętność działania spokojem w chaosie. Nie dlatego, że jesteś otępiały, ale dlatego, że jesteś jasny. Tak wiele osób się załamuje, nie z powodu presji, ale z hałasu. Za dużo opinii, za dużo danych wejściowych, za dużo załączników. Oto trzecie prawo: kontroluj swój dostęp. Nie jesteś winien światu swojej ciągłej dostępności. Nie musisz odpowiadać na każdą wiadomość, reagować na każdą plotkę lub rozważać każdą emocjonalną prośbę. Granice nie są barierami, to są bramy. I to ty decydujesz, kto przez nie przechodzi. Marek Aureliusz rządził imperium, ale żył jak mnich. Jego moc nie pochodziła z kontrolowania ludzi, pochodziła z panowania nad sobą. Wiedział, że przywództwo bez samodyscypliny to tylko chaos w koronie. Chcesz prowadzić swoje życie? Zacznij od opanowania siebie, to znaczy twój harmonogram, twoje słowa, twoje impulsy, twój wewnętrzny świat. Oto czwarta zasada nietykalności. Odłącz się od wszystkiego, co nie służy twojemu celowi. Nie dlatego, że jesteś zimny, ale ponieważ twój czas jest święty. Energia jest walutą, a uwaga to sposób, w jaki ją wydajesz. Jeśli oddasz swoją energię rozpraszaczom, dramaty czy ślepe zaułki, nie dziw się, gdy poczujesz się duchowo wypalony. Chcesz pokoju? Usuń potrzebę odpowiadania na bzdury. Chcesz jasności? Oddal się od hałasu. Chcesz władzy? Zachowuj swoją energię, jak królewska rodzina trzyma złoto, oszczędnie i z rozwagą. Jest coś przerażającego w osobie, która się nie wzdryga. Kto nie goni, kto nie udowadnia, ponieważ taka osoba już opanowała wojnę wewnętrzną. Nie stajesz się nietykalny, budując mury wokół swojego serca. Stajesz się nietykalny, wiedząc dokładnie, kiedy i dlaczego otworzyć bramy, prowadząc swoje życie zgodnie z zasadami, nie presja. Będziesz testowany, będą próbować cię sprowokować, nazwą twoją dystans jako arogancję.
Twoja cisza jako słabość. Twoja samokontrola jako pustka. Niech tak będzie, bo ostateczne prawo jest takie: nie poprawiaj ich nieporozumienia. Niech twoje wyniki mówią same za siebie. Filozofowie nie spierają się z głupcami, pozwalają głupcom ujawniać się. I to jest miejsce, gdzie leży twoja ostateczna moc, nie w dominacji, ale w powściągliwości. Laozi kiedyś powiedział: ten, kto pokonuje innych, jest silny. Ten, kto pokonuje samego siebie, jest potężny. Chcesz być nietykalny? Zacznij działać z zamiarem. Niech twoja cisza będzie strategiczna. Niech twoja obecność będzie niepokojąca. Niech twoje działania będą rzadkie, ale ostateczne. Świat będzie się kręcił w chaosie. Ludzie będą dalej plotkować, wyzywający, testowanie. Ale ty idziesz pewnie, myślisz długo, poruszasz się ostro, bo nie jesteś tutaj, żeby być lubianym. Jesteś tutaj, aby być szanowanym, do obejrzenia, być zapamiętanym. Nie dlatego, że krzyczałeś, ale dlatego, że nigdy nie musiałeś. Widzisz, większość ludzi żyją jak otwarte książki, przewracając każdą stronę dla obcych, którzy nie zasłużyli na prawo do czytania. Zbyt wiele mówią, przesadzią, przesadzią. Dlaczego? Bo boją się niewidzialności. Boją się, że będą źle zrozumiani. Ale to właśnie ten strach czyni je podatnymi na atak. Lew nie tłumaczy się owcom. Nie ryczy, żeby udowodnić, że jest niebezpieczny. Chodzi z pewnością siebie, z pewnością. Z energią, która mówi: nie gonię, wybieram. Musisz się tym stać. Nie bądź wszędzie. Nie mów cały czas. Nie dawaj wszystkim dostępu do swoich myśli. Im mniej ruchów wykonasz, im bardziej staje się potężny. To jest filozofia strategicznej ciszy. To nie znaczy, że jesteś bierny. To znaczy, że jesteś precyzyjny. Nie reagujesz na każdą zniewagę, czekasz, obserwujesz, a gdy się ruszysz, to koniec. Świat dzisiaj czci prędkość. Wacie, szybciej, głośniej, ale siła tkwi w przeciwnym, wstrzymane, w równowadze, w obecności. Samuraj ćwiczył zanshin, stan zrelaksowanej świadomości, oczy szeroko otwarte, spokój w bezruchu, gotowy w milczeniu. Chcesz się bać w odpowiedni sposób. Bądź nieprzewidywalny, bądź spokojny, gdy oczekują gniewu. Uśmiechaj się, gdy spodziewają się strachu. Zniknij, gdy spodziewają się odwetu. Niech przygotują się do bitw, który nigdy nie nadchodzi. To jest sztuka wojny, to jest sedno filozofii. Patrz na naturę.
Najpotężniejsze siły nie hałasują, przypływy nie kłócą się. Słońce nie błaga, góra się nie porusza z powodu wyzwisk. Ucz się na tym, jeśli mogą cię sprowokować, mają cię w garści. Stoicy dobrze znali tę prawdę. Nazwali to apatia, nie apatia w sensie obojętności, ale stan własnego spokoju, nietknięty przez zewnętrzny chaos. Wyobraź sobie być tak ugruntowanym, że nic zewnętrznego nie może zachwiać twoim własnym kompasem. Żadna zdrada, nie ma plotek, nie ma niesprawiedliwości. Nie dlatego, że ci nie zależy, ale dlatego, że wiesz, że reagowanie emocjonalnie tylko wzmacnia twoich wrogów. To jest droga nietykalnego. Opanowujesz swoją uwagę, bo na tym, na czym się koncentrujesz, rośnie. Więc nie karm tego, co cię osłabia. Nie wkliniać się hałasowi. Nie obniżaj swojej częstotliwości, aby spotkać innych w błocie. Ty się wnosisz. Cicho, konsekwentnie, nieustępliwie. Niech twoja transformacja będzie myląca. Niech twoja cisza ich obraża. Niech twoja obecność mówi tak głośno, że twoja nieobecność przypomina grzmot. Nie ma niczego bardziej groźnego do świata obsesyjnie dążącego do uznania niż mężczyzna lub kobieta, którzy tego nie potrzebują. Więc stań się tym, złóż przysięgę, chronić swój umysł jak królestwo, mówić mniej, ale z ciężarem, poruszać się powoli, ale z celem. Jeśli cię nie rozumieją, to w porządku. Jeśli cię lekceważą, to doskonałe, bo ci, którzy są naprawdę potężni, rzadko wyglądają na to na powierzchni. Chodzą przez życie jak cienie, ciche, obecny i śmiertelny, gdy to konieczne. A pewnego dnia, gdy inni są zajęci tłumaczeniem, broniąc, udowadnianie, będziesz budować, będziesz tworzyć, będziesz wykonywać. To jest twoja zemsta, to jest twoje dziedzictwo. Więc pamiętaj, milczenie to nie słabość, to strategia. Spokój to nie lenistwo, to gotowość. Oddalenie to nie chłód, to kontrola. Nie musisz podnosić głosu, musisz podnieść swoje standardy. Nie musisz bronić swojej wartości, musisz to przeżyć. Nie musisz wygrywać każdej kłótni, musisz wygrać swoje życie. Więc kiedy mówią, słuchaj cicho. Kiedy zaatakują, obserwuj uważnie. Kiedy spodziewają się ognia, bądź ciszą przed burzą. Bo ostateczny ruch mistrza nie reagować, to wznieść się ponad całą grę. A kiedy to zrobisz, stajesz się nietykalny. Powiedzą ci, żebyś walczył o swoje miejsce. Zabiegać, krzyczeć głośniej, aby udowodnić, że się mylą.
Ale zrozum to, prawdziwa siła nie konkuruje. Tworzy zupełnie nowe przestrzenie. Wchodzi do pokoi, jakby już je posiadało, nie dlatego, że szuka uznania, ale dlatego, że nie ma nic do udowodnienia. Musisz stać się taką obecnością. Oddalenie nie oznacza, że mniej się troszczysz. To znaczy, że już nie oddajesz swojego spokoju ludziom zbyt niedbałym, by je utrzymać. A samotność to nie jest kara, to jest przygotowanie sanktuarium, w którym twój umysł się ostrzy, twoja wizja się klaruje, twoja cisza staje się bronią. Niech inni gonią popularność. Gonisz zgodność. Niech inni będą lubiani. Stajesz się szanowany. Niech inni szukają aprobaty. Szukasz prawdy. To jest ścieżka tych, którzy prowadzą siebie, którzy już nie pytają. Zaakceptują, ale raczej czy to jest zgodne z tym, kim się staje. Bo kiedy przestaniesz zdradzać siebie tylko po to, żeby przynależeć, stajesz się niezlomny. Ludzie będą przenosić swoje lęki na ciebie. Nazwą twoją ciszę arogancją. Twoja okrutna odległość, twoje ego pewność siebie. Niech tak będzie. Nie jesteś nikomu nic winien. Dla swoich granic, twoje standardy, twoja ewolucja. Nie jesteś zimny, jesteś jasny. Nie jesteś zdystansowany, jesteś skoncentrowany. Nie jesteś bez emocji, jesteś emocjonalnie suwerenny. Świat ma zbyt wielu ludzi, którzy mówią szybko i myślą wolno. Kto goni miłość, ale uciekają przed uzdrowieniem. Którzy wyglądają mądrze, ale działają impulsywnie. Bądź przeciw, stań się takim człowiekiem, kto odchodzi, gdy przychodzi czas, bez gniewu, bez poczucia winy, bez dramatu. Bo kiedy naprawdę znasz swoją wartość, milczenie jest twoją odpowiedzią. Dystans to twoja obrona. Obecność jest twoim dowodem. Nie kłócisz się z chaosem. Nie zmagasz się z małymi umysłami. Nie podmiańczysz sztuki tym, którzy widzą tylko bazgroły. Twoja energia jest święta. Szczerze z tego. Nakarm to. Podnieś to. Niech twoje działania będą jak woda, ciche, ale niezbędne. Niech twoje emocje będą jak wiatru, odczuwane, ale niewidoczne. Niech twoja obecność będzie jak ogień, spokojny, dopóki nie zajdzie potrzeba. Nie zapomnij, filozofia to nie tylko teoria, to jak się zachowujesz, gdy nikt nie patrzy. To jak reagujesz na zdradę, zgodność, jak znosisz samotność bez porzucania samego siebie. Jak zamieniasz ból w precyzję. Marek Aureliusz rządził imperium, a jednak wciąż pisał w swoim dzienniku: bądź obojętny wobec tego, co nie ma znaczenia, nie szukał aplauzu.
On szukał zbieżności. Musisz zrobić to samo. Przestań gonić za zamknięciem. Przestań gonić za łyśnieniami. Przestań rozdrapywać rany. Tylko po to, aby inni czuli się komfortowo. Leczyć się w prywatności. Rośnij w milczeniu. Niech twoje życie mówi za ciebie, a pewnego dnia będą się zastanawiać, jak to zrobiłeś. Jak udało ci się zachować spokój, kiedy świat stracił rozum. Jak posuwałeś się naprzód, gdy wszystko prosiło cię o złamanie. Jak stałeś się nietykalny i będziesz się uśmiechać, nie z powodu dumy, ale dlatego, że pamiętasz wersję siebie, kto kiedyś błagał o pokój zamiast stać się nim. Ta wersja umarła cicho, więc ten mógł żyć głośno. Więc weź ostatni oddech, nie dla nich, nie dla przeszłości, nie za to, co zrobili lub czego nie zrobili, ale dla siebie. Dla siebie, którego pogrzebałeś pod przeprosinami. Dla siebie, który już nie ugina się, aby przeter, ale staje, aby prowadzić. To nie jest tylko przetrwanie, to jest odrodzenie. Niech twoja cisza przemówi, niech twoja cisza porusza góry, niech twoje oderwanie odbuduje imperia. A gdy zapytają cię, dlaczego jesteś tak spokojny, tak nietykalny, tak niewzruszony, powiedz im, przestałem starać się być zrozumiany i zacząłem rozumieć siebie. Jest chwila, subtelny, cichy, gdzie zdajesz sobie sprawę, już nie jesteś osobą, którą pamiętają. Przerosł się wersję siebie, która potrzebowała ich zgody. Zrukasz skórę, która kiedyś sprawiała, że inni czuli się komfortowo. I to było bolesne, ale konieczne. Wzrost rzadko ugasza się z celebracją. Przebywa przebrane za samotność, jako zamieszanie, jako zrzucenie ludzi, wzorców, priorytetów. Zaczynasz przejrzeć iluzję. Ten hałas to nie moc, ten urok to nie charakter, to uznanie to nie miłość. Zaczynasz zdawać sobie sprawę, że większość ludzi nie szuka prawdy. Szukają pocieszenia, a prawda rzadko to zapewni, więc cię oznaczą za mocne, za cicho, za głęboko, zbyt odległe. Ale nigdy nie byłeś za dużo. Byli po prostu zbyt rozproszeni. Widzisz, transformacja nie jest głośna. Nie potrzebuje świadków. To dzieje się w kokonie, bałagan, ciemność, samotność. Gdzie skrzydła budowane są w milczeniu i lot jest ćwiczony w wyobraźni, długo zanim ktokolwiek to zobaczy.
Nie musisz ogłaszać swojej ewolucji. Musisz po prostu to przeżyć. Niech myślą, że zniknąłeś. Niech myślą, że się zamknąłeś. Nigdy się nie dowiedzą. Stawałeś się kimś, nigdy nie będą mieli do ciebie dostępu. Żyjemy w świecie, który czci prędkość, ale dusza rozwija się powoli. To wymaga czasu. Spotkać się z sobą bez masek. To wymaga czasu. Przestać grać i zacząć być. To zajmuje czas. Zdać sobie sprawę, że nie chcesz zemsty. Chcesz uwolnienia. Chcesz uwolnienia od cykli. Wolność od petli. Wolność od tych części ciebie, które kiedyś myliły ból z pasją i chaos z połączeniem. I wtedy się uczysz, cisza to nie stagnacja. To jest jasność. Dystans nie jest goryczą. To jest mądrość. Granice to nie mury. To są drzwi, że tylko ci, którzy potrafią zapukać szacunkiem, będą mogli przejść. A twoja pokój, twoje ciężko wywalczone, stoczone w boju pokoje, nie jest luksusem. To jest twoja baza. Weź to winien sobie. Już nie pozwalać nikomu przekształcać twojej duszy w pole bitwy. Bo im bardziej się leczy, tym mniej jesteś pod wrażeniem z wydajnością, z projekcją, z uwagą, która znika, gdy twoje milczenie przestaje bawić. Zaczynasz pragnąć głębi, cisza, autentyczność. Ciche chwile, gdzie nic nie trzeba mówić, bo wszystko jest zrozumiane. Przestajesz musieć tłumaczyć swoje standardy. Po prostu żyjesz zgodnie z nimi. Przestajesz potrzebować, aby cię lubiano. Zaczynasz szanować swoją własną firmę. Przestajesz gonić to, co się rozpada. Za każdym razem, gdy przestajesz to trzymać razem, a potem to do ciebie dociera, to jest to, jak smakuje prawdziwa wolność. Nie bycie nieprzeszkadzanym, ale będąc nieposiadanym, nie unikanie bólu, ale opanowaniem, jak na nie reagować. Nie budując idealnego życia, ale budując wewnętrzny świat tak solidny, tak zakorzeniony, że żadna burza na zewnątrz może zniszczyć spokój wewnętrzny. Stajesz się burzą i spokojem. Pytanie i odpowiedź. Ogień i woda. A z tego miejsca już nie reagujesz. Ty wybierasz, już nie występujesz. Ty usabiasz, już nie gonić. Przyciągasz. Zdajesz sobie sprawę, najbardziej rewolucyjny akt w świecie zbudowanym na kontroli to w pełni poznać siebie i żyć tą prawdą bez przeprosin. A to jest największa forma buntu, stać się kimś tak pełny,